Witam serdecznie, zaczynamy z poniedziałku i będzie ścineczka. Oj, zaczynamy. Wczoraj też była, ale już nie nagrywałem. Jakoś tak wyszło na spontanie. Wczoraj było dwanaście cztery. Przytrzymamy towarzystwo trochę. Wiecha stoi o stodołę. Nie chcą się w kupę wziąć. Może trochę. Tam dobrze lotkami ze dwieście pstryka. No oczywiście nie loty też. Już trzy siedzą. A!
No, sąsiad dopędza. Na raz <laughs> nie wejdą mu na blat. Na piętnaście razy musi. No ale to życie. Jest kupa, muszą się... U mnie liczyłem jest czterysta siedemdziesiąt jeden. Dzisiaj będą wszystkie spinkowane na czerwonych i malowane, bo wczoraj myślałem, że jest pięć sąsiadowych, a to były cztery, po prostu jeden mój. No nie poznałem bez znaków, ale przyjrzałem się gołąbkowi, już wiedziałem, że jest mój. Ale pięknie moje tam poszły. No ale jak zwykle na trzy kupy, cztery. O, poszły troszeczkę dalej. Nie dużo dalej, ale troszeczkę. No, pogoda dobra, słonecznie. Nie jest za ciepło. Oj, kurczak zgonił. Wrócił z czasów, to i ganiać mu się chce. Łyczek kawki. Jak to moje powiedzenie, aby nie do zera. A jak będzie do zera, no to będzie. Boku se nie wyrwiemy. Część ma znaki jeszcze fajne, ale nie wiem jak to idzie, że pewnie te co szybciej zaczęły pierzyć, naprawdę znaków nie mają. Niedużo ich jest takich, co tylko już całe niebo, klepaki. Nie wiem, kurczaka będzie widać tam nad drzewami. Też ma ponad pod pięćset. No, sąsiad już za mną, także spady jakieś już się zameldowały. No tu nie ma spadów żadnych sąsiadowych, bo moich parę siedzi.
Tutaj naprawdę jest ciężko połapać się, czyje są czyje. Tam się ciągają, złapały się jego chyba z moim kupą. Tu to są pewnie moje jeszcze. Tak mi się wydaje, a jak jest, to się zobaczy. No się mieszać jeszcze sto razy. Tu do siadania to nie ma chęci. Tu ładna kupeczka jest. Ale pojedynczo, pojedynczo cały czas. Dwa to już jakby lot usiadł. Nie, naprawdę te znaki to ja i tak dużo nie łapię, ale żeby chociaż człowiek stary, ślepy, to żeby z daleka widział. Tutaj wchodzą jakieś tam ze czterdzieści pięćdziesiąt w dach. Tam się dalej mielą. Klepać będą jeszcze. Wiosna. Dużo na razie nie siedzi, także jeszcze ze czterysta w górze musi być. Ale klepać. I tak nie na... Zresztą już powtarzam sto razy. Klepanie lubię tylko i wyłącznie na wiosnę. Teraz jak słyszę klepanie, to już nie powinno tego gołębia tu być. Ale jakbym wynosił wszystkie, ten siedzi na stodole, tamten klepie. Gdzie jest ten taka kubka, co była wielka? O, tu są. No i po dwa, po trzy. Tutaj cudów nie będzie. Przy takim siadaniu to dzisiaj nie będzie tego jednego.
Tu kupeczka, tam kupeczka, tu kupeczka. Na pewno dzisiaj będzie troszeczkę mniej do malowania i do spinkowania. Życie. Dzień jak co dzień, jak to mówią. Ale z tej małej kubki, która tu jest, rwie się po dziesięć i sobie siada. No to tak, to no już mówię, kubkami małymi, ale siadać. A tu z kubki trzydzieści urywa się siedem, siada. Później następne siedem, siada. No, teraz zostało pięć. Też usiądzie dwa. No i tak o. Oj. O co tu chodzi z tym koctwem? Jest już trochę przytomnych, ale... No właśnie, trochę. Ale nie ma tych, co chcą chodzić razem. Spróbujemy to coś tam sypnąć na ziemię. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jak zwykle, niegłodne. Myślę, że ze dwa dni nie musiałby, musiałby nie dostać jedzenia, żeby chciały chociaż spróbować. Porwały się na czterdzieści pięć kupek i jeszcze po dwa siadają. Nie nauczone, nie, znaczy nie nauczone. Uczyć to ja ich chcę, tylko one się nie mam jak. O, z każdej strony budy siadają. Nie ma, że przyleci z jednej, usiądzie, tylko z każdej strony. I zaklepie jeszcze. Już, już będzie klepał. <laughs> Jak one siadają.
Tutaj chyba część jeszcze moich, ale to skąd ja mam wiedzieć? Ale he, kupą się urwały, trzy usiadły. Super. Dwa następne usiadły. Trzy, nie, dwa. Jeden. Tu matematyki mnie one dobrze uczą. No, usiadło z siedem, bo między siedmioma może ten jeden. Chociaż wierzyć mi się nie chce, to przecież... Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tu kupą chodzą. Myślę, że ze dwadzieścia. Odbiją się od dachu, bo już widzę. Tam z tyłu jeden obcy chodzi, to nie, to nie, to mój jednak. Ale już się odcięły od dachu. Dobra, niech chodzą. Ręce mi opadają. Oderwie się coś na dachu. Po co ma się odrywać?
siedemdziesiąte ósme kółko dziesięciu gołębi. Pięknie, on, ale kurwy chodzą. Ładnie chodzą. Kaweczki łyk. To jeszcze moje, nawet nie wiedziałem. Czy nie wiem, czy moje, ale jeszcze tu kupeczka, tu kupeczka. Ręce mi opadają. Te mocniejsze idą w górę. Ale to wam to już nie moje, to są jeszcze moje. I tam w górze pewnie coś. Jest to sąsiada jeden, ale on nie usiądzie. Kurwy syn. Trzy były sąsiada. Także dzisiaj jest do zera. Życie. Te dwie garści, co teraz sypnąłem, muszą im wystarczyć do końca dnia. Nie ma jedzenia, jak nie potrafią. <clears throat> Tu nasypane na całym podwórku, także niech sobie wyzbierają. Wiadomo, trzeba regulować karmę. Ja nie umiem, walę ile się da. Umiem nie dać dwa dni, jak rozpuszczam, do pasienia. A tak, nie wiem, całe podwórko zawsze mam nasypane karmy. One jeszcze nie jedzą. Ale wiedziałem, że trzeba malować i spinkować po ścince. Będzie kilkanaście mniej. No i tak, to tak. czterdzieści minut i po ganianiu. Mówię już jeszcze tak ze dwa trzy tygodnie rano i czasu nie będzie na ranne ganianie. Mówię, te trzy ostatnie, co były sąsiadowe, ładnie wycięły nad samej siatki. No dobra, tyle by było z rannego ganiania. Na razie. Trzymajcie się, cześć.